Oddaję głos panu dyrektorowi. Pan dyrektor.
Ja przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi, panu dyrektorowi, że pomimo obowiązków, które wiem, że mają codziennie, znajdują czas, żeby z nami ważne momenty y, y, artystyczne również nagłaśniać. A dzisiaj zaczynamy od jutrzejszej premiery, czyli od Skrzypka na dachu, który, jak już pan Piotr powiedział, wspólnie od wielu miesięcy planujemy z, nawet lat, ale te, tą produkcję faktycznie z, z Teatrem w Elblągu. Jak już Państwo wiedzą, a to za chwileczkę pana marszałka poproszę o głos, z wieloma instytucjami pana marszałka współpracujemy na stałe już od wielu lat i myślę, że to jest bardzo dobra współpraca, a ja Państwa ogromnie zapraszam na spektakle, które od jutra się rozpoczynają przez kolejne dziewięć dni u nas w Filharmonii, bo naprawdę zmienimy się w taką małą anatewkę i do Filharmonii będziemy wchodzić z, właśnie z melodią, którą przed chwileczką usłyszeliśmy, Skrzypka na dachu. Panie marszałku, bardzo proszę o głos.
Na razie.
Na razie te dwa słowa o współpracy, myślę takie.
Więc, y, Szanowni Państwo, ja chcę bardzo serdecznie pogratulować, bo wiemy, że spektakl to, to klasyka i y, praktycznie y, wydaje mi się, że odkąd y, możliwe jest y, korzystanie, wędrowanie w najmłodszym wieku y, nas, jak pamiętam, to ten spektakl po prostu kształtował i, i, i w jakiś sposób też o kulturze informował, ale też i, i, i w sposób naturalny budził takie zainteresowanie. Forma muzyczna z dużym przesłaniem i osobiście cieszy mnie bardzo fakt tej współpracy, bo jeżeli mamy ośrodki kultury w regionie, samorządowe, bardzo mocno wyeksponowane, jeżeli one nawiązują wzajemną współpracę, to tylko się cieszyć. Nie wspomnę już o takim fakcie, że jest to połączenie centrum regionu z najbardziej wysuniętym na wschód miastem Elblągiem. To dobrze rokuje, także jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem i z przyjemnością, panowie dyrektorzy, skorzystam z tego zaproszenia.
Ups. A ja jeszcze tylko, panie marszałku, dodam.
Chodziło o mocny akcent. Udało mi się.
Właśnie, a ja jeszcze tylko dodam, bo, bo y, pan dyrektor doskonale wie, że na co dzień nie współpracują z orkiestrą i z muzyką żywą, bo wiadomo, że teatr dramatyczny ma swoje również ograniczenia przestrzeni dla orkiestry. Czasami, tak jak w, tutaj w, w Olsztynie, mamy kanał malutki orkiestrowy, ale jak państwo zobaczycie, no do Skrzypka na dachu ten ansambl orkiestry jest naprawdę duży, czyli byśmy go w przestrzeni scenicznej nie zmieścili.
Dlatego te nasze kilka ostatnich dni prób, uwierzcie mi, wszyscy na najwyższym, na najwyższych obrotach pracują, bo połączenie tego, co na co dzień są przyzwyczajeni, gdzie nie muszą trochę równać do dyrygenta aktorzy ze sceny, a przecież nie są wykształconymi na co dzień wokalistami i muzykami i nie są przyzwyczajeni do y, pana z pałeczką <laughs> przed orkiestrą i przed nim. To naprawdę wyzwanie. Więc panie dyrektorze, może parę słów o tej, tej, tego, tej waszej pracy z nami. Samych dobrych oczywiście słów.
Same dobre, innych nie, innych nie znajduję. Panie Marszałku, Panie Dyrektorze, Panowie Dyrektorzy, mamy tutaj taki, no może nie większościowy pakiet dyrektorów instytucji kultury samorządu wojewódzkiego, ale znaczący bardzo, bo jest nas trzech. Proszę Państwa, to współpraca, o której rozmawialiśmy z dyrektorem Sułkowskim chyba od półtora roku. Zastanawialiśmy się nad tym, jak zrealizować spektakl muzyczny, który jest grany w teatrze o charakterze dramatycznym z, filharmo- z orkiestrą filharmonii. Stawia to, to duże wyzwania, o których mówił dyrektor Sułkowski, przede wszystkim przed zespołem aktorskim. To nie są wokaliści, którzy na co dzień... Ja poprawię mikrofon jakby kierunkowo, tak? Tutaj lepiej będzie?
Zawsze w kierunku rozmówcy.
Okej. Okay. Którzy na co dzień śpiewają. To są aktorzy śpiewający. Może nie tak jak na festiwalu piosenki aktorskiej, śpiewają bardzo dobrze. Jednak oprócz tego, o czym dyrektor wspomniał, czyli zgrania wokalnego zespołu aktorskiego z orkiestrą filharmonii, to jest znacznie wyżej postawiona poprzeczka, znacznie wyższe wymagania, zresztą bardzo precyzyjnie egzekwowane przez dyrygenta i, i dyrektora filharmonii, ale również to jest konieczność rozbudowania spektaklu, bo powiecie Państwo, przecież ten spektakl gracie tu, tutaj tylko dochodzi orkiestra filharmonii, na czym polega różnica? To jest gigantyczna różnica, bo do, do spektaklu oprócz pięćdziesięcioosobowej orkiestry wprowadzamy dwudziestoosobowy chór, który nie stoi jak chór, tylko jest w akcji, w scenach zbiorowych, a sceny zbiorowe też mają swój reżim, bo to musi być równo z muzyką, sceny zbiorowe choreograficzne, mamy niewiele czasu, kostiumy, które musieliśmy dobrać, doszyć, przywieźć. To też duże wyzwanie logistyczne, ale też patrzymy na to tak z dyrektorem Sułkowskim, jak również z dyrektorem Stachowskim, że brakuje nam trochę, brakowało, pracowaliśmy w różny sposób, mniejszy lub większy ze sobą, ale brakowało nam czegoś, co by było ewidentnie współpracą zespołów. Zespołu filharmonii i zespołu teatru, bo na scenie mamy cały zespół aktorski teatru plus statyści, tancerze, którzy u nas w spektaklu występują. Więc szukamy takich rozwiązań, tak żeby te potencjały, które tkwią w instytucjach artystycznych, instytucjach kultury, można było zespolić i pokazać, w tym wypadku w Olsztynie, coś innego, coś większego, nową wartość. Mamy fantastyczne zespoły, fantastyczne instytucje kultury. Dlaczego tego potencjału? No, na co dzień się nie da. Każdy z nas ma jakieś swoje plany i nie moglibyśmy codziennie współpracować, bo to jest e, duże, ogromne wyzwanie logistyczne. Dlaczego tych potencjałów nie połączyć i nie stworzyć naprawdę, proszę Państwa, nie chcę zapeszać, to tu nie malowałem się dzisiaj, to odpukuję w niemalowane, e, nie połączyć i nie stworzyć nowej wartości. Yy, oglądam te próby, yy, mam wrażenie, że próbujemy trzeci tydzień, a próbujemy, proszę Państwa, dopiero trzeci dzień. Przyjechały, przyjechał zespół przygotowany i zespół przygotowany był na miejscu. Teraz najważniejszą sprawą jest połączenie tego yy, jednego zespołu z drugim.
A, a jutro już będzie.
A jutro, jut, dziś wieczorem mamy y, ostatnią próbę, a jutro już jest efekt. Panie Marszałku, tylko proszę nie wymagać od nas, żebyśmy w trzy dni w przyszłości robili premierę. To się tak nie da. Najpierw musimy...
No możemy krócej.
Możemy, możemy krócej, niekoniecznie trzy dni. E, także e, podsumowując, e, szczerze jestem zobowiązany za to, że nawzajem się namówiliśmy i przekonaliśmy do tej realizacji. I y, to, to nie, nie będę składał Państwu deklaracji i obietnic, że tak w przyszłości co roku będziemy. Jak znajdziemy takie pole, taką płaszczyznę, na której będziemy mogli współpracować artystycznie i tworzyć nowe wartości, na pewno będziemy to realizowali. Ja dziękuję bardzo.
Ja na pewno, proszę Państwa, będziecie mieć wiele pytań jeszcze do realizatorów, ale to sobie zostawmy e, za chwileczkę, bo to pewnie będzie dużo pytań indywidualnych. A ja pana marszałka zapraszam jeszcze do zaproszenia na, do innej rzeczy.
Taka formuła stojąca, tak? Szanowni Państwo, miło mi jest oficjalnie ogłosić, że w tym roku rozpoczynamy pierwszą edycję Festiwalu Muzyki Filmowej w Ostródzie na arenie. Jest to wyzwanie bardzo duże, ale wiążemy z tym również jeszcze większe nadzieje na zadomowienie się i kontynuację tego festiwalu. Proszę Państwa, poszukujemy takiej marki jaka jako samorząd, jako region, jako instytucję kultury, jako filharmonia, bo ona dominującą rolę będzie odgrywała w tym procesie. Takiej marki, która by po prostu promowała nasz region, która by też była spójna z pięknymi walorami naszej przyrody, natury, czego jak wiemy nie brakuje. Natomiast jak do tej pory widzimy, że różne historie inicjacji poszczególnych festiwali mają miejsce. Jest zadomowiony festiwal Wama Festiwal filmowy. Jest praktycznie jakaś historia festiwalu seriali, który no, pojawił się i, i, i nie przetrwał, seriali filmowych. No i też taka już nawet bogata, ale też niestety nie przetrwała historia festiwalu filmów sportowych. Stąd próbujemy zainscenizować taką edycję, myślę, bardzo chwytliwą, bo, bo popularnie, powszechnie też akceptowaną w tym roku, mogę tak powiedzieć, bo w grudniu w tym roku był pilot tego festiwalu w postaci właśnie muzyki filmowej w Filharmonii i był z wielkim zainteresowaniem. Jeżeli uda nam się zainteresować światowe sławy i europejskie, to jest szansa, że festiwal w regionie będzie miał cykliczność i, i na tym nam bardzo zależy. Także to już jest fakt, w tym roku koniec czerwca, początek lipca z określonym programem, o którym powie tutaj pan dyrektor Sułkowski, będzie miał miejsce. Cieszy też fakt współpracy z samorządami, bo w Ostródzie wszystkie samorządy się odezwały, starosta, burmistrz i wójt, i też swój wkład wymierny proponują. Także potrzeba do wszystkich przedsięwzięć partnerów. Jeżeli znajduje się takie wsparcie i współdziałanie, to, to wtedy jest szansa, żeby program realizować. Także dziękuję panu dyrektorowi, bo to jest ważne. Bez Filharmonii tutaj nie byłoby możliwości i ten pierwszy pomysł w dyskusjach, z jakim tematem właśnie Filharmonii miał miejsce. No i wszystkim instytucjom kultury, bo to jest projekt szerszy, to nie jest takie sobie tylko, wiemy jak Arena dysponuje możliwościami pomieszczeń i audiowizualnymi, także potrzeba nam tysięcy widzów i, i pewnie zaczniemy spokojnie, ale chcielibyśmy, żeby było dużo ludzi i dużo gości, dużo gości z zewnątrz, bo to jest promocja regionu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie marszałku, tak naprawdę faktycznie za miesiąc od dzisiaj w arenie roz, roz, będziemy rozpoczynać ten festiwal, czyli trzydziestego czerwca wieczorem.
a drugiego lipca będziemy go kończyć. I to będą trzy wyjątkowe dni, ale uwierzcie mi Państwo, że tak jak po mojej lewej stronie jest dyrektor teatru, z którym właśnie jutro już współpracujemy, tak po mojej drugiej stronie są panowie dyrektorzy, którzy, z którymi właśnie ten festiwal robimy i bez C I K u e, i pomocy całego staffu ludzi, który bardzo intensywnie pracuje, a tak naprawdę w tym samym czasie pracuje nad dwoma festiwalami, bo festiwalem, który od lat robicie e, tutaj w Olsztynie i tworzymy nowy festiwal. Zaraz pan dyrektor na pewno dwa słowa więcej na ten temat wszystko powie od strony organizacyjnej. E, I to dużo łatwiej się coś robi, jak jesteśmy tu na miejscu i znamy swoje przestrzenie. Nie jest tak łatwo wejść na nowy teren, a szczególnie teren, który tak naprawdę nigdy wcześniej nie robił takiego przedsięwzięcia i też e, wszystko robimy pierwszy raz. Ale ponieważ wiele, wiele rzeczy zaczynaliśmy przez ostatnie sześć lat pierwszy raz i na razie udawało się w większości wszystko zrobić dobrze, tak więc i nie boimy się tego wyzwania. A równamy do naprawdę fantastycznych festiwali, takich jak przed chwileczką, który się skończył w Krakowie Festiwal Muzyki Filmowej, który już miał swoje dziesięciolecie. A nie wiem, czy Państwo jakby śledzicie ten festiwal, ale on na swoich koncertach mieści około szesnaście osiemnaście tysięcy widzów.
No zostaw, nie? Ci powiem tylko, ale zostaw, zostaw, zostaw.
Tak więc jest to ogromna y, y, liczba osób, która chętnie przyjeżdża na takie y, koncerty.
Może jeszcze jakiś przejazd? No warto będzie nagrać. Warto będzie coś nagrać.
Ja mam nadzieję, że i za jakiś czas, może nie w tym roku, ale za parę lat my również w Ostródzie będziemy mogli taką ilość mieścić i mamy taką przestrzeń. Dzięki również panu marszałkowi, że y, pozwolił nam wejść w przestrzeń Ostródy i w przestrzeń areny, bo to nie było takie proste, żeby niektóre wydarzenia, które tam przede wszystkim targowe, e, tak rozepchać, żebyśmy z tym swoim festiwalem weszli. E, panie dyrektorze, ja bym prosił o parę słów, znowu od strony takiej nie muzycznej, ale technicznej. Ja za chwilę jeszcze powiem o programie.
Proszę Państwa, tak się składa, że wczoraj mieliśmy konferencję prasową dotyczącą ogólnopolskich spotkań z antologii Śpiewajmy Poezję, gdzie wspólnie to organizujemy z dyrektorem Środkowym Teatru imienia Aleksandra Sewruka.
No, nagram go, nagram go potem. No, znowu tylko i nagram go. Ja już dobra.
Aleksandra Sewruka w Elblągu. Również chcemy, aby właśnie takie największe wydarzenia, które są bardzo istotne i, i bardzo interesujące pod względem artystycznym w regionie, pokazywać również w innych miastach.
Ta konferencja była wczoraj, a z kolei wcześniej żeśmy rozmawiali na temat koprodukcji Festiwalu Muzyki Filmowej w Ostródzie, gdzie tworzy go dyrektor Sułkowski z całym zespołem Filharmonii. No, myśmy się tutaj zajęli sprawą, że tak powiem, czysto producencką, czyli po prostu zaplecza technicznego. Tak się składa, że Jarosław Kowalski, który jest pracownikiem C I K-u Regionalnego Biura Filmowego, czyli po prostu jakby to wychodzi jednego z drugiego, po prostu muzyka filmowa do filmu, czyli po prostu pozyskiwanie licencji, wykorzystania poszczególnych fragmentów filmów czy seriali filmowych, tych, które będą wkomponowane muzycznie. Ale sprawy artystyczne to jest pan dyrektor Sułkowski. Ja tylko mówię i odpowiadam z całym zespołem ludzi, którymi zarządza w ramach Regionalnego Funduszu Filmowego Jarosław Kowalski, że z naszej strony to będzie wszystko zrealizowane maksymalnie dobrze, jak jest. Jest jeden tylko kłopot i mankament, bo w sumie weszliśmy sobie w paradę tutaj, bo i festiwal Ogólnopolskich Spotkań z Śpiewem i Poezją, czterdziesta czwarta już edycja tego festiwalu, pokrywa się w terminach z Festiwalu Muzyki Filmowej. No ale licząc na to, że Ostróda ma, mówiąc już takim językiem handlowym, swój target turystyczny, więc część pójdzie na, na Festiwal Muzyki Filmowej. Z kolei my już mamy pewną tradycję, więc coś takiego nawet występuje u nas jak tak zwana turystyka kulturalna, czyli kupę biletów, właściwie większość tych biletów sprzedajemy w internecie ludziom, którzy są spoza naszego regionu i przyjeżdżają specjalnie na ten festiwal, żeby to po prostu obejrzeć. Sądzę, że najlepszym recenzentem będziecie Państwo, oglądając jeden festiwal i drugi. I potem podejrzewam, też się spotkamy na jakimś takim meetingu z Państwem, gdzie wysłuchamy uwag krytycznych od Was, aczkolwiek woleliśmy, że tak powiem, usłyszeć, że po prostu oba te festiwale były satysfakcjonujące i Państwa, i publiczność. Dziękuję.
Ja tylko jeszcze dodam, proszę Państwa, o programie, że tak jak pan marszałek powiedział, myśmy w grudniu zrobili tu w Filharmonii pilota i każdy dzień był poświęcony innej muzyce. Dokładnie tak samo będzie w Ostródzie. Pierwszy dzień poświęcamy w sumie wszystkim, rodzinom, nierodzinom, młodzieży, bo chcemy zagrać muzykę filmową z bajek, ale chcemy zrobić pewną premierę, która zawsze się musi gdzieś przemycić. Abel Korzeniowski, no wyjątkowy artysta, który na co dzień mieszka w Hollywood i tam pisze muzykę, Parę lat temu popełnił muzykę do filmu o, o Koperniku, jak był młody. Pełnometrażowy film z Bielska Białej, Gwiazda Kopernika, który specjalnie na, na ten festiwal zostanie z Bielska przywieziony i duże jego fragmenty będziemy mogli zobaczyć z na żywo wykonaną muzyką właśnie do tego filmu. Ale oprócz tego również będziemy wspominać jednego z naszych pracowników, niestety przedwcześnie zmarłego, naszego muzyka, kontrabasisty, który napisał muzykę do, znaczy nie tyle napisał, zaaranżował muzykę do wielu znanych bajek. Będziemy go wspominać przy okazji tego festiwalu. To będzie pierwszy dzień. Drugi dzień seriale. Wszyscy, większość Państwa zna seriale jak Kryminalni, jak Czas Honoru, jak różne inne. Mamy ich dużo, ale mamy również fantastycznych kompozytorów, którzy piszą muzykę do tych seriali. Ich będziemy również gościć jako autorów na tym festiwalu. A trzeci dzień będzie poświęcony muzyce filmowej i rozwoju muzyki filmowej na przestrzeni lat. Mamy fantastycznego promotora do naszego festiwalu, czyli R M F Classic, który przede wszystkim zajmuje się w dużej części muzyką filmową. Pani Magdalena Miśka-Jackowska, która jest za film, muzykę filmową odpowiedzialna, będzie prowadzić te koncerty i, i stworzy historię rozwoju muzyki filmowej na przykładzie wielu filmów, a tam będzie. No, zresztą Państwo widzicie, bardzo dużo na ulotkach jest, jakie to są tytuły, same hity. Tak więc y, za Państwa pośrednictwem wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Tak naprawdę od dzisiaj oficjalnie możemy mówić, że rozpoczynamy poważną sprzedaż. Ta sprzedaż się tylko odbywa w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej i na stronie internetowej właśnie naszej Filharmonii. Tak więc za tym pośrednictwem bilety można nabywać, a będzie dużo, dużo atrakcji, nie tylko tych, bo ten, te trzy dni będą żyły pełnym y, y, takim artystycznym życiem i w Ostródzie, jak i również przy arenie. Y, ja chyba tyle. Nie wiem, jeżeli Państwo jeszcze coś nie dopowiedziałem. Panie Jarku, czy coś żeśmy nie dopowiedzieli? O sponsorach to chyba nie będziemy teraz mówić, bo to za wcześnie. Bliżej festiwalu wszystko jeszcze powiemy. Może zrobimy jeszcze tuż przed festiwalem.
Patronat medialny miesięczny.
Tak, tuż przed festiwalem zrobimy dla Państwa jeszcze taką konferencję, jak już będziemy mieli wszystko w pigułce. A teraz do indywidualnych już rozmów zapraszamy. Jeśli jeszcze Państwo jakieś ogólne pytanie macie, to zapraszam.
A jeszcze mam takie pytanie, Rafał Zieliński.
Tak.
Jak, może parę słów byśmy usłyszeli o aspektach technicznych, jak bo tam trzeba zaaranżować scenę, widownię, jak się radzić z akustyką, żeby w tę, tę przestrzeń targową jednak ducha tej filharmonii tam przenieść?
Wszystko trzeba zrobić. Tak, proszę Państwa, oczywiście wynajmujemy z, z przestrzeni hal tylko dwie hale, czyli halę taką numer cztery, która jest wejściowa, tam będzie cała rozdysponowana część techniczna do wejścia ludzi na salę numer pięć. Na sali numer pięć już będą ustawione krzesła i ustawiona Nasza scena estrada z wielkimi telebimami ledowymi, na których będą wyświetlane jak i filmy, jak i również będą na żywo przebitki orkiestry, która gra. To będzie wszystko robione przez specjalistów, którzy się bardzo dobrze na tym znają. Całe nagłośnienie przyjeżdża, to jest w tej chwili prowadzony cały, całe zapytanie ofertowe, zapytanie do specjalistów, którzy mają duże doświadczenie w tego typu muzyce, bo już tych festiwali i w Polsce, i, w, i, i poza granicami odbywa się sporo, czyli możemy bazować na tych najlepszych, którzy no, zagwarantowali, że zrobią to na najwyższym poziomie artystycznym, o co nam chodzi, a i cała logistyka wokół tego to też doświadczenia i samej areny, która robi bardzo dużo wydarzeń takich masowych, jak i dyrektora, który od lat prowadzi różne festiwale i, i również nie tylko w C I K-u, ale w swoim doświadczeniu wcześniejszej pracy. Tak więc mam nadzieję, że pod tym technicznym aspektem nie będziemy na, tutaj gdzieś kuleć.
Nie wiem. Nie wiem. Myślę.
A jeszcze pytanie uzupełniające, jak liczna widownia zgromadzi się na jednym koncercie?
Na ten rok zaplanowaliśmy dwa tysiące osób na każdy koncert. Yy, dlatego, że podjęliśmy decyzję taką, że yy, jeżeli wiemy, że pięćset osób mieści się w filharmonii i my spokojnie przy pilocie mogliśmy sprzedać yy, taką yy, salę, to stwierdziliśmy, zróbmy tam to przynajmniej cztery razy większe, ale z możliwością rozwoju nawet do kilkunastu tysięcy, tylko że już w innej hali. Dlatego zaczęliśmy od troszkę mniejszej hali w tej chwili, która oczywiście może pomieścić znacznie więcej, ale podjęliśmy decyzję, że małą łyżeczką. Zaczynajmy to robić dobrze, ale małą łyżeczką.
Jeszcze można? Bo to telewizja Bartosz Gołębiowski.
Tak jest.
E, bilety. Czy już możemy mówić, że już w kasach tak oficjalnie już można iść kupować, tak? Bilety.
Już można iść kupować, są dostępne na każdy dzień, wszystko jest.
Mhm.
Jest również skala cen dostępna dla każdego. Naprawdę mamy sektory opisane w bardzo, więc praktycznie od piętnastu złotych do, do V I P-owskich biletów, które mają wtedy i możliwość wejścia na bankiety i na strefy V I P-owskie i bardzo, i spotkanie z artystami.
Mhm.
Jest duży, duża paleta cen. Każdy, kto tylko będzie miał ochotę, na pewno będzie go na to stać i w zależności od miejsca będzie miał swoje przywileje.
Dziękuję.
To bardzo serdecznie dziękujemy, zapraszamy ewentualnie do rozmów jeszcze indywidualnych.
Dziękujemy na rozmowy indywidualne.
Tak jest.